Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Agencja Kosmiczna, Gosia R. Dusza. Super pouczająca prezentacja. Część druga. Informacja pozaziemska. Gosia. Czy rośliny, minerały, planety mają duszę? Swaruu. W przypadku roślin i organizmów żywych tak. Minerały, podobnie jak kryształy kwarcu, są istotami jednowymiarowymi. Nie mają pojęcia o przestrzeni i czasie, inkluzywności czy separacji, po prostu są. Resztę wolałabym nie nazywać duszą, ale świadomością. Gosia. Ale dusza i świadomość to było to samo. Swaruu. Tak, i mimo że nadal tu jest, wciąż czuję subtelną różnicę między nimi. Ale tak, na pewno są tym samym. Trudno wskazać subtelną różnicę. Gosia. Czy nie powiedziałabyś, że dusza jest bardziej samoświadoma? A może świadomość jest raczej polem obejmującym wszystko? Po prostu być? Swaruu. Bardziej świadomy niż sama świadomość? Brzmi jak sprzeczność sama w sobie. Gosia. Haha, tak. Więc może nie bardziej świadomy. Swaruu. Może tak. Trudno to zdefiniować. Wolałabym nadal traktować je jako jedno i to samo. Gosia. Jak nazywa się duszę w twoim języku? Bo powiedziałaś, że dusza jest terminem nieco religijnym. Swaruu. Set hektarów YA. Gosia. Brzmi nieźle. Co to znaczy? Swaruu. Coś w rodzaju wiecznej esencji. Gosia. Okej, dziękuję. A czy reptilianie mają duszę? A inne negatywne istoty? Swaruu. Tak, mają. Oni są także źródłem. Są bardzo oddzieleni, ale to wciąż źródło.
Gosia. Okej. A jak dusza wchodzi do ciała? Swaru. Organizm jako całość to znacznie więcej niż tylko to, co postrzegasz jako ciało. To tylko część 3D. Chodzi mi o to, że nie widzę rozdziału pomiędzy ciałem i duszą. Oboje jesteście jednocześnie. Ciało jest tylko częścią duszy. Nie całkiem poza tym. Mówi się, że ciało jest tylko pojazdem dla duszy. Okej, częściowo to prawda, ale z drugiej strony ciało stało się materialną reprezentacją planu duszy. Mam na myśli to, że nie ma duszy po jednej stronie i ciała po drugiej. To tylko kolejna iluzja. Powiedziawszy to, odpowiedź, której szukasz, to szyszynka. A reszta mózgu to tłumacz, który wprowadza do fizyczności 3D coś z wyższych wymiarów. Gosia. Rozumiem. A teraz moje pytanie brzmi, kiedy wchodzi do organizmu? Czy w czasie ciąży? Swaru. Pomiędzy drugim a trzecim tygodniem formacji. Gosia. Czyli nie zaleca się późniejszej aborcji? Swaru. Zgadza się. Gosia. Czy aborcja jest w ogóle etyczna? Swaru. Wcześniej było to etyczne i nie ma problemu, po tym czasie będzie to problem. Jednak na Ziemi wpływa tak wiele czynników, że nie odważyłabym się powiedzieć, że aborcja w pewnych okolicznościach jest nie w porządku. Gosia. Problem? Dlaczego? Swaru. Ponieważ obiektywnie po trzecim tygodniu aborcja jest morderstwem, dlatego jest to kwestia etyczna. Ale upieram się, że na Ziemi jest to tak skomplikowane, że nie potępiałabym nikogo za aborcję. Gosia. Okej. Powyżej wspomniałaś. Odpowiedź, której szukasz, to szyszynka. Masz na myśli, że dusza przez to wchodzi? Ale nie ma oddzielenia ciała i duszy, jak powiedziałaś. Nie może więc wejść.
Swaru. Działa poprzez szyszynkę jako część, którą możemy wykryć jako wykonującą tę czynność, co jest wyraźniejsze, jedynie z fizycznego, naukowego punktu widzenia. Mamy tu do czynienia z dwoma punktami widzenia, a nie sprzecznością. Obejmuje całe ciało, ale tam wykrywana jest najsilniejsza energia i to wszystko. Gosia. Czyli dobrze jest tam medytować skupiając się? Swaru. Tak. Pomaga ci dostać się do twojego rdzenia. Jako intencja. Gosia. Czy dusza może istnieć bez pojazdu? W czystym eterze, kiedy nie ma pojemnika? Jako czysty plan? Swaru. Tak, jest to jej naturalne siedlisko. Jest w pojemnikach, tylko jako punkt uwagi. Gosia. A czym jest dusza walk-in? W jaki sposób dusza sygnałowa może wejść do już istniejącego ciała? Swaru. Dzieje się tak, ponieważ ciało w 3D jest bardzo podobne do twardej materii, więc zmiany zachodzą tam powoli. Ciało, aby otrzymać nową duszę, musi być zgodne częstotliwościowo z nową duszą. W wielu przypadkach nie jest to w pełni kompatybilne, więc obiekt może zostać uprowadzony w celu wykonania procedury poprawiającej kompatybilność. Odbywa się to przy użyciu wysokiej częstotliwości energii, specyficznej dla tego ciała, więc wymusza zmiany w całej częstotliwości, stosując zasadę częstotliwości dominującej. Gosia. No dobrze, a jak zdefiniować walk in soul, czyli zamiana dusz? A dokąd zmierza poprzednia? Swaru. Ciało w tym przypadku jest jak samochód. W nim, w ciele, wyrosła pierwsza dusza. A potem je opuszcza i pojawia się nowa. Teraz w ciele jest ktoś inny. Jakbym kupiła używany samochód. Gosia. Dlaczego tak się dzieje?
Dlaczego nowa dusza nie może po prostu wejść w nowe dziecko i rosnąć jak wszyscy inni? Swaru. Ponieważ pierwotna dusza nie chce kontynuować inkarnacji i opuszcza dobre, zdrowe ciało. Zatem nie programuje wypadku czy czegoś podobnego, aby opuścił świat fizyczny. Również dlatego, że zepsułoby to doświadczenia bliskich, którzy obok tej osoby muszą przeżywać stratę. A nowa dusza nie chce przeżywać całego doświadczenia bycia dzieckiem, dorastania, dojrzewania, co za przeszkoda, chce tylko wejść jako dorosła i robić swoje. Gosia. A dlaczego tak wiele osób popełnia samobójstwo? Dlaczego nie wezwać innej duszy? Na jakim poziomie świadomości zawierają umowę z nową duszą? Swaru. Ponieważ nie jest to część ich uzgodnionego doświadczenia. Dusza wchodząca zawarła umowę z duszą opuszczającą przed inkarnacją. To ich plan, znają się. W przypadku samobójstwa jest to bardziej skomplikowane, bo chodzi o najgorszy możliwy scenariusz ze wszystkich linii czasowych danej osoby. I chociaż samobójstwo jest tylko innym wyjściem, jak każde inne, problem polega na tym, że własne zaprogramowanie danej osoby sprawi, że samobójstwo stanie się problemem po drugiej stronie, ponieważ zobaczy, że popełnienie samobójstwa nie złagodziło bólu, a wręcz go pogorszyło i tym razem on lub ona nie może rozwiązać problemu, ponieważ już nie żyje. Więc decydują się wejść ponownie w to samo życie i jeszcze raz spróbować zrobić wszystko dobrze. Gosia. Rozumiem. I teoretycznie, gdybym chciała wyjść z 3D, ale nie umrzeć na przykład dla swojej rodziny, czy zamiast tego mogłabym otrzymać tutaj duszę Walkin? Aby moja rodzina mogła nadal być tutaj ze mną? Swaru. To jest możliwe, tak. Mogłabyś, ale w takim razie powinna to być umowa zawarta przed inkarnacją. Gosia. A nawet gdybym się na to nie zgodziła? Czy nadal mi się to uda?
Swaru. To jest możliwe, tak. Problem w tym, że z 3D ciężko porozumieć się z kimś zainteresowanym, a negatywnych jest tam za dużo, więc nie jest to korzystne. Prawdopodobnie zostaniesz jedynie naćpana lub astralnie obrabowana. Tam na ziemi jedynymi zainteresowanymi zamianą ciała są negatywni. Nie chcesz, żeby twoje ciało, nawet jeśli już cię tam nie było, zostało wykorzystane do napadów, do porno lub do czegoś tak okropnego. Gosia. Okej, zmieniając trochę temat. A co z ciałami eterycznymi, astralnymi, mentalnymi? Ludzie mówią, że mamy tak wiele ciał. Jaki to ma związek z duszą? Swaru. Postrzegam to wszystko jako mentalną projekcję samych wcielonych ludzi. To jak podział całości na gęstości, takie jak 1D, 2D, 3D, 4D, 5D i tak dalej, kiedy wszystko jest jednym. Zatem wszystkie te terminy opisują jedną jedność, jedną rzecz, aspekty, jeśli wolicie, ale to wszystko jest jednym źródłem. Gosia. Ale oni istnieją? Na przykład ciało astralne. Rzeczywiście doświadczyłam opuszczania ciała podczas snu. Obudziłam się i oddzieliłam się. Co to była za separacja? Czy to moja dusza odeszła? Moje ciało astralne? Swaru. Dusza jako źródło jest ciałem astralnym. Pomyśl o tym bardziej jak o tym, co robi, a nie o tym, czym jest. To raczej tak, jakby dusza coś robiła, jest tak samo. Nie ma różnych części duszy ani ciała, są tylko ludzie i ich tendencja do analizowania i redukowania wszystkiego. Zwróć uwagę na jedną ogromną tendencję we wszystkim, co mówię o wszystkim i na każdy temat. Mam tendencję do postrzegania wszystkiego inkluzywnie, jako jedno. Gosia. Tak, zawsze to zauważam. Co zatem robi dusza, gdy we śnie oddziela się od ciała?
Swaru. Zmienia punkt uwagi. Gosia. Do czego? Swaru. W stronę królestw eterycznych. Poza tym, co ciało może ci dać jako doświadczenie? Gosia. Dlaczego to robi? Swaru. Aby odpocząć od przebywania w ograniczonej percepcji ciała. Robisz to za każdym razem, gdy śpisz. Przypominasz sobie o tym dopiero w fazie REM, ponieważ jesteś blisko przebudzenia. Na pozostałych etapach twój mózg nie wykazywał żadnej aktywności na monitorze EEG, ponieważ nie ma nikogo w domu. Ty, twoja dusza, jesteś bardzo daleko od ciała w innym wymiarze. Ćwicz przechodzenie przez ściany w swojej wyobraźni. Rób to stale, a będziesz to robić podczas snu. Kocham to. Kiedy śpię, często jestem w pełni świadoma tego, że śpię i robię różne szalone rzeczy. To tak, jakby przechodzić przez ściany i wrzucać kapcie do bagna tak daleko, jak tylko zdołam je rzucić, a kiedy się obudzę, znów będą obok mojego łóżka. Gosia. Tak, dokładnie. Pamiętam, jak zmieniałam stół lub coś w swoim pokoju, żeby zobaczyć, co się stanie, kiedy się obudzę. Jako dowód. Ale kiedy się obudziłam, wróciłam tam, gdzie byłam. Dlaczego? Swaru. Ponieważ podczas snu jesteś w innej sferze, innej, tylko jako odniesienie, ponieważ wszystko to jest produktem twojej świadomości, twego umysłu. Gosia. Poza tym, jak moglibyśmy tak naprawdę rzucać kapciami albo przesuwać stół, skoro jesteśmy w stanie eterycznym i nie możemy poruszać twardymi przedmiotami fizycznymi? Swaru. Ponieważ te kapcie są tylko projekcją twojego umysłu. Wszystko tworzysz w swojej głowie. Nie ma żadnego świata zewnętrznego, wszystko jest wytworem twojej świadomości.
I możesz przenosić twarde przedmioty. Kiedy dzieje się to mimowolnie, nazywa się to poltergeistem, a kiedy dzieje się to dobrowolnie, nazywa się to telekinezą. Gosia. Myślę, że można też przenieść się w czasie, prawda? W równoległe światy? Swaru. Tak, możesz i robisz to cały czas. Gosia. W temacie snu. Dlaczego śpimy? Zwierzęta i my. Wszyscy śpią. Po co? Swaru. Ponieważ ciało musi się naładować i zregenerować, a twoja dusza potrzebuje przerwy, aby odpocząć w wyższych sferach, gdzie jej miejsce. Inkarnacja to ciężka praca. Gosia. A kto zaprogramował spanie? MY, duszę? Czy z wyższych sfer? Swaru. Tak, zrobiłaś to. Gosia. Dlaczego po prostu nie zaprogramowaliśmy, żeby nie męczyć się inkarnacją? Swaru. Możesz nie być zmęczonym i wielu to robi. Ale zdecydowałaś się być w obu i przebywać w eterze, aby od czasu do czasu odpocząć. Gosia. A sny? Dlaczego marzymy? Dlaczego umysł tworzy historię? Swaru. To nie są sny jako takie. Są rzeczywistością i tym, czego doświadczasz w tych wyższych sferach. Będąc w śnie, który staje się twoją obiektywną rzeczywistością, manifestujesz to dla siebie jako odbicie tego, co masz w środku, swoich myśli i problemów. Tak więc, jeśli śnisz o normalnych rzeczach, takich jak prowadzenie samochodu, rozmowa z ludźmi, niemożność znalezienia łazienki lub chodzenie boso, podczas śnienia jedynie projektujesz i manifestujesz to jako swoją rzeczywistość, ponieważ to jest to, o czym myślisz, kiedy właśnie przybyłaś ze świata materiałów 3D. Ale równie dobrze możesz śnić lub manifestować cokolwiek. Dlatego kontroluj swoje myśli tuż przed pójściem spać. Umysł tworzy historię, ponieważ działa tak samo, jak podczas tworzenia myśli. Kiedy nie śpisz, ciągle porządkujesz sprawy.
Podczas snu robisz to samo, ale tam manifestuje się to, o czym myślisz, ponieważ jesteś w wyższej sferze, gdzie twoje myśli i pragnienia manifestują się znacznie szybciej niż w supergęstej sferze 3D. Tylko ty możesz naprawdę dokładnie zinterpretować sen. Weź z powyższej prezentacji wszystko, co służy twojemu osobistemu rozwojowi i podniesieniu świadomości. Czyli weź to, co z tobą rezonuje, a resztę pozostaw. A ja dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Koniec części drugiej i ostatniej. Z miłością i światłem.